Na pierwszym zakręcie złapałem kapcia i cały OS na kapciu. Dwa razy zgasiłem silnik, raz cofałem.
To wszystko na jednym odcinku?
Tak. No, to schrzaniłem ten OS, a reszta już też nie idzie dobrze, więc
Czy warunki na trasie są trudne?
tak, nie jest łatwo.
Przesiadłeś się do auta WRC. Kiedy ostatni raz jechałeś takim autem?
W ubiegłym tygodniu.
A wcześniej?
<laughs> Dawno, dawno, dawno temu.
Ciężko jest się przesiąść w porównaniu do Super 2000? Ciężko się przestawić?
No jak widać, nie radzę sobie chyba tak, jak powinienem, więc to... Nie, no nie jestem zadowolony z czasów, ani jak gdyby z jazdy, więc myślę, że to jest główny mój problem w tej chwili.
Ale frajda jest?
Proszę?
Czy frajda jest i zabawa?
Tak, ale chodziło o wynik, a nie o frajdę i o zabawę, w związku z tym nie ma radości wielkiej.